W tym odcinku.
Oj! Na mnie padło.
Aj, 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 nie te, <laughs> nie te drzwi otworzył.
Weź spierdalaj! Kurwa, nie dokończyłem.
Mnie też przypomniał co o mnie.
Ain't allowed around these parts. You was born guilty, and you'll die just like it.
Dawaj, dawaj, palimy gnoja.
Dobrze, Dawid, Dawid, Dawid.
My war!
Kurwa, idę tu. Idę tu, kurwa,
No.
Ale tu jest zamknięte. To jest helpline coop.
Drugą mańkę, tam.
Jebana.
Tam, o, widzisz?
Czekaj, no gdzie?
No tam, drzwi ci spingowałem, przejdź przez nie. Za tobą!
No jakie drzwi?
Człowieku, ja jestem po pracy zmęczona, popierdoliło cię?
Zapomniałem, że to w domu jest, przepraszam.
Kurwa mać, podskoczyłam.
Ja też. No wypierdalaj, ja tu! No. Dobrze. Opa.
Antidote, antidote.
Masz.
This could come in handy.
O.
Uważajcie, uważajcie, uważajcie. O, kurwa, nie można po nim przejść jak coś.
Dzięki.
Proszę.
Trap.
Widzisz?
You see what I see? It's a trap. Look over there. It's a trap.
Jaki trop?
No szkło rozbite.
A, no to...
No kurwa! Gdzie tu się jakiś pistolet znajduje?
Nie ma tu pistoletów, debilu. No, grałeś kiedyś w Outlast?
Skąd wiesz, że nie ma?
Outlast, kretynie.
Skąd wiesz, że nie ma, no?
W Outlastie się nie bronisz, w Outlastie spierdalasz.
Dobra, przeszedłem. Można wychodzić.
Kurwa, żenadnie.
Ale mu wykurwiłem z butem, ty!
Dobrze.
O kurwa.
Weź kurwa daj se siano, co? Se kurwa odpuść.
A.
Aha, bo tu można pomagać dla drużyny. Chuj. Pik.
Ciebie nie dotyczy, to nie pomagasz.
Czemu? Ja tu rączkę dawałem.
<laughs>
Kurwa! Kurwa!
Kraken? Kraken. Tu lockpiczek potrzebny, ktoś ma?
Strasznego.
Recharger. Restores your rig cooldown. To jest rig. Kurwes rig.
Wymagani wszyscy gracze. Chodź tu.
Tak kurwa poczekamy.
Czekaj, jak się noktowizor włącza?
F.
Escape.
Alt F4.
Alt F4.
To którym w końcu?
No.
Alt F4.
I wybierz se, kurwa.
Da się tak
Chodź tu, człowieku, no.
No czekaj, lutuję przecież. Nie wiem, co chcesz się z ręką w nocniku obudzić?
No chodź tu, człowieku, będziesz mógł tam wrócić.
Dobra.
No chodź tu po prostu.
Dobra, PDD się, no jak tam wejść, powiedz mi?
No kurwa.
Kurwa.
No tędy, naokoło.
Ale tu jest zamknięte. To jest help climb coop.
Drugą mańkę, tam.
You see that?
Kurwa jebana.
Over there.
Tam, o, widzisz?
Do you see that?
Czekaj, no gdzie?
No tam, drzwi ci spingowałem, przejdź przez nie. Za tobą!
No jakie drzwi?
Człowieku, ja jestem po pracy zmęczona, popierdoliło cię?
Zapomniałem, że to w domu, przepraszam.
Kurwa mać, podskoczyłam.
Ja też. Może tu,
Tam już też?
<laughs> O, bateria.
oh, fuck me. Będę kurwa w to grał. Myślicie, że nam tak zrobią?
Mhm.
Ty dasz? Takalakę zrobić. Tylko bonsa.
Windę. Revive Friends, jest spoko, fajnie.
Dawid?
We should grab that.
Co?
Antidotum tam jest.
Dobra.
This could come in handy.
Masz, pchaj go.
Ja nie mogę go pchać dalej.
No jak piwnica?
O kurwa, jest tu ziomek.
You looking for a spark? I can oblige. Ain't shit.
Minam. Przy mnie jest. Polecam się skryć.
Jest tam. Tam był.
Był przy mnie.
All you gotta accept is that it's necessary.
Idzie.
<clears throat> Careful, boy. A lot of nuts out there. Don't make sense for a fella to chase a dying animal. You go on and bleed out, honey. Well, I know and blow it out. I'm gonna let it shine.
Otworzymy to?
O.
O. Da się to otworzyć?
No tak.
Nie.
Nie.
In the coldest dark of night, let it shine.
Tutaj. Myślisz, że mnie zauważy?
I heard about you, but sometimes you can't make a sharp stick. You gotta get creative.
Bo Cole tu idzie.
Ty chcesz robić minigierkę, czy ja mam robić? Ej, on tu jest!
No kurwa, zagazował mnie. Dobra, wyleczyłem się.
Go on and bleed out, honey. God damn it, they're gonna get out! You got any ideas what you just fucking did?
No biegnij.
Ej, dobra, i spierdalamy, tak?
O kurwa, blokuje.
Dobra. Proszę, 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 proszę. No dobra. Ale chodźcie, to już wychodzimy stąd tej.
No. Jest obok mnie.
No to lecisz, kurwa, tempem, no.
Tu jest dosłownie obok. Nie mogę.
Mogę coś zrobić, żeby go przywołać do siebie?
No, możesz pohałasować.
Kurwa, tutaj!
Nie w ten sposób.
Chłopaku, tu.
On tutaj jest, przy wejściu.
Kurwa, oszalałem znowu.
Mam tutaj. Chcesz.
No, ja nie żyję.
Ja riftuję matem jak coś. Na tej
Masz, Dawid. A, masz.
Jak ty, kurwa, żeś się prześlizgnął?
Co?
Jak ty się prześlizgnąłeś?
O kurwa, idzie tu!
Kurwa, on może? Nie, dobra, zamknąłem mu. What the fuck, man? Weź wracaj tą grę. Co tam w celu? Nie, tak, tak. Jeden z trzech. No.
Ja mam pik.
No ja mam pik tref.
A nie, traf i trzeci.
O, i tam jest trzeci. Tu, tu, tu. Królik jakiś.
Idzie, chodź.
Czekaj, ja chcę oznaczyć tą... O, jest. Kurwa! Co to kurwa jest? Excuse me?
A chyba dużego zobaczył.
Excuse me? To znaczy Benny wants a snack, kurwa.
Dużego zobaczyłeś?
Weź spierdalaj gości.
A, no to chyba duży faktycznie.
O ty kurwo jebana.
Królik, to nie.
O, jeszcze mi wyjebało jakąś truciznę.
O, spadło ci do poziomu szaleństwa, czy nie?
Nie wiem, chyba.
No musisz stracić dwa paski. Ej, królik tam jest.
Tak, to spadło mi.
Niedobrze, będą macki cię ścigać, twoje jakieś ten... Podejdź. Podejdę do ciebie, to ci dam antidotum.
Slenderman mnie wyruchał.
To jest chyba królik. Polecam.
O kurwa, Scooby chce krakersa.
Zamknąłem mu przed pyskiem, kurwa, drzwi. On już nie goni.
Tak, sprawdzisz?
No tak.
Ej, za nami jest. Nie wiem, czy to ten sam. Nie, ten jest tu. To za nami jest inny. Tak samo chce krakersa.
Wypierdalaj stamtąd.
Dobra, poszedł.
Czemu on ma gołe dupsko? Dobra, coveruj mnie, coveruj, coveruj, coveruj.
A, no strzelę w niego. Dawaj, już strzelam.
Nie, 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 w sensie mów, mów. Dobra, ja się w sumie mogę obracać, to spierdalaj, co sam panowie.
O kurwa, już go zapierdalamy?
O kurwa, za nami, z tyłu jest ten duży.
O, elektrokut, tak.
It ain't mine. You don't hurt my prisoner.
O kurwa, policja tu bije.
I come to your job and eat commie shit.
Czekaj.
That busted ain't the No!
Wiem.
Oj! Na mnie padło.
Aj, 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 nie te, <laughs> nie te drzwi otworzę.
Weź spierdalaj! Kurwa, nie dokończyłem.
Mnie też przypomniał co o mnie.
Ain't allowed around these parts. You was born guilty, and you'll die just like it.
Dawaj, dawaj, palimy gnoja.
Dobrze, Dawid, Dawid, Dawid.
That man is my ward.
Kurwa, idzie tu. Idzie tu, kurwa, tu.
No.
Exit the trial. Gdzie? Tam. Zostaw tu celu. Paczka.
Grasz w tą grę po angielsku?
Tak. Kurwa, jak tu się prześlizguje tak z stylem.
Jest abilitka, którą musisz odblokować.
No what the fuck, no. Tak szybko na farta.
Patrz. O tym mówiłeś?
No. Dobra, piwkiem na farta dopchamy. Kurwa, i to było godzinowe? Człowieku, to była godzina.
Oj, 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 za tobą!
There is not mercy.
Dobra, chodź kurwa na scenę. Zobaczę.
This country's going to shit and ruination.
Dobra.
Dobra, chowajcie się. Uciekłaś, da? Dobra.
Jaki z niego był cel?